Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto arachidowiec. Potrzebować będziemy jedną szklankę białek, szklankę orzechów arachidowych, pół zmieliłam, a pół pokroiłam w grubsze. Tu mam pół szklaneczki pokrojone. Dwie szklanki mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, 1/3 szklanki oleju i szklankę cukru. Białka ubijamy ze szczyptą soli na lśniącą masę. Białka już mamy ubite, dajemy pozostałe składniki. Dolewamy olej, dodajemy proszek do pieczenia, dosypujemy mąkę i ruchami półkolistymi mieszamy ciasto. I dodajemy na koniec nasze orzechy. Ciasto ma lepszy smak, o ile orzechy mamy i mielone, i krojone. I tak już mamy przygotowane ciasto, które przełożymy do formy. Mam wyłożoną papierem do pieczenia 25 na 30 i będziemy piekli 45 minut w 180 stopniach. Wierzch ciasta polejemy polewą. Później zrobię polewę.
Wyrównujemy całą powierzchnię i ciasto wędruje do piekarnika. I będziemy mieli ciasto arachidowiec. Tak wygląda przygotowane ciasto, które wędruje do piekarnika. 45 minut w 180. Ciasto się piecze, a teraz zrobimy polewę. Mam tutaj 1/3 kostki masła, które podgrzewam. Dodaję 3 łyżki mleka, 3 łyżki cukru i 2 łyżki kakao. I należy to podgrzać i będziemy mieli polewę do ciasta. Polewy nie gotujemy, tylko podgrzewamy. Należy tłuszcz rozpuścić i składniki dokładnie się muszą połączyć. I ciasto polejemy polewą. Pamiętamy o mieszaniu. I tak jak wspominałam, polewy nie należy gotować. Tak, ja już mam polewę gotową. Tak wygląda polewa. Polewę zawsze przed polaniem ciasta lekko studzimy. I polewę mamy gotową. I teraz zobaczymy, jak już nasze ciasto. Tak, nasze ciasto już jest również upieczone. Tak wygląda nasz arachidowiec upieczony. I ciasto, i polewa powinna <clears throat> być lekko przestudzona. Ja to poleję teraz.
I należy rozprowadzić i pozostawimy ciasto do ostudzenia. Tak, mamy przygotowane ciasto i możemy sobie zrobić dekorację. <clears throat> Przepraszam, coś mi dzisiaj przeszkadza bardzo w gardle. <clears throat> I ja sobie opruszam mielonymi orzeszkami. I tak oto wygląda ciasto arachidowiec. Nie mogę ukroić, ponieważ polewa jest bardzo gorąca. I tak oto wygląda nasze ciasto arachidowiec. Ukroimy kawałeczek. Polewa się już stężała. Najlepiej jak ciasto jest dane na całą noc. Bo ja dałam na kilka godzin. Jeżeli lubimy kremy, to można to ciasto przełożyć kremem. Może to być krem budyniowy. I tak oto wygląda nasze ciasto arachidowiec. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.